Patologia w telewizji trwa w najlepsze. Od lat prezenterów i dziennikarzy największych stacji. Według nich patologia znajduje się wyłącznie w internecie, jednak prawda jest taka, że i w telewizji, i w internecie mamy ten sam poziom absurdu i żenady. Oczywiście wszystko kręci się wokół pieniędzy. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że świat się chyba zagubił, ludzie zaczęli podziwiać patologię, z zapartym tchem oglądają poczynania osób, które nie powinny istnieć w przestrzeni publicznej. Co niektórym wpłacają pieniądze, komentują, lajkują, obserwują, a te osoby, które w większości powinny być odizolowane od społeczeństwa lub wysłane na jakieś leczenie, ze względu na publikę upadają coraz niżej. Jeżeli chcecie wesprzeć moją pracę, będzie mi bardzo miło. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. Na wstępie tego materiału chciałam zaznaczyć, że ten materiał nie jest promocją dla patologii, którą dzisiaj zobaczycie. Ma on na celu pokazanie Wam, co dzieje się w sieci i telewizji, a nikt nie reaguje, żadna instytucja się tym nie zajmuje. W niektórych przypadkach takie, jakie Wam pokażę, powinna interweniować policja, MOPS, sąd albo właśnie tak wychwalana i jedyna moralna telewizja. Jednak rzeczywistość wygląda inaczej. Zacznijmy od Dagmary Kazimierskiej, chyba jednej z najbardziej patologicznych matek w Polsce, bo kiedy jej syn był malutki, ona zadawała się z gangsterami i robiła krzywdę innym ludziom. Dagmara, zabawna, szczera pani w średnim wieku, pokochała ją milionowa publika za sprawą telewizyjnych programów. Na Instagramie ma ponad milion obserwujących. Barwna postać z królowych życia, tańczyła z gwiazdami, dostała własny program telewizyjny i szukała tam męża. Każdy wiedział, że była sutenerką i czerpała korzyści z nierządu. Wiele osób twierdzi, że odsiedziała za to karę więzienia i powinna dostać szansę. Jednak teraz goniec.pl doszedł do zeznań poszkodowanych. Okazało się, że kobiety biła i kazała je gwałcić. I wiecie, ja się cieszę, że się niby zresocjalizowała i wyszła na prostą, bo na tym powinno zależeć państwu polskiemu, aby każdy winny wyszedł zresocjalizowany. Jednak czy naprawdę trzeba robić z ludzi z takich ludzi autorytet medialny? No nie wiem, no wyobraźcie sobie, że Trynkiewicz wychodzi, powie, że odsiedział swoje i ma czystą kartę i nie wątpię w to, że Polsat czy inny TVN zaprosi go do tańca z gwiazdami. No to nie są finansowe machloje, a jednak bardzo wielka ludzka krzywda. Zresztą pewnie wielu z Was pamięta kobietę, która w Sosnowcu zabiła małą Madzię. Ta historia ze śliskim kocykiem. Nie będę tej Jej nazywać matką, bo na to nie zasługuje, to tabloidy też zrobiły z niej celebrytkę. Oczywiście wszystko dla pieniędzy. Nikt, absolutnie nikt z dziennikarzy poczytnych portali nie przejmował się tym, że zginęło dziecko. Teraz Dagmara Kazimierska, mimo tego, co wyszło na jaw, nadal ma swoich obrońców, ma swoich zwolenników, tylko ciekawa jestem, czy jeśli ktoś by to zrobił Konankowi, jej synowi, to czy nie miałaby problemu oglądać sprawcy, jak się cieszy w telewizji. I pamiętacie wielki reportaż o Danielu Magicalu, który jest patostreamerem? Pokazali w tym materiale, jak zły jest internet. A co robi telewizja? W obu tych przestrzeniach nie dzieje się dobrze, obie te przestrzenie są siebie warte. I mnie na przykład bardzo szokuje to, że za poglądy polityczne możesz stracić swój kanał, możesz trafić do więzienia, a gazety i telewizja naznaczą cię na bardzo długo. Sam fakt, że na przykład Marcin Rola musiał wynieść się z YouTube, pokazuje, jak traktowani są ludzie. No i mamy takie kwiatki jak Kazimierska, która zleciła zgwałcenie Marysi, ale mamy też takie programy jak Chłopaki do wzięcia. No naprawdę, zamiast pomóc ludziom wyjść na prostą, to pod publikę taką głupią, uśmiechniętą, pokazywali niezaradnych życiowo ludzi, alkoholików jak małpy w zoo. Zrobili takie safari. Zobaczcie, jak wygląda człowiek, który jest zaniedbany środowiskowo i do tego z chorobą alkoholową. Mi się nie mieści to w głowie. Już takie programy jak Warsaw czy inne Wyspy Miłości,
Wiksa, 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 gaz, wiksa, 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 gaz.
które promują patologiczne zachowania, powinny być zakazane. Do tego w jednym z tych programów występowała pani nauczycielka i powie ktoś, że ma prawo robić w prywatnym życiu co chce, jednak przestaje ono być prywatne, jeśli robi to przed kamerami. Jednak to, co w telewizji widoczne jest gołym okiem, to w internecie nie do końca, bo wyobraźcie sobie, że teraz nadawać na żywo do publiki może każdy, dosłownie każdy. Można na przykład jak Magdalena Kłosowska podczas transmisji zeszczać się na podłogę i udawać, że się nic nie stało.
To mama, wychodzimy już?
Zaraz wychodzimy.
Dobra, to ja się pomału ubieram.
A która godzina?
Co?
Która godzina?
Pół do minęło.
No i to szczerz.
Nie.
A co?
Rodzina Kłosowskiej niby jest pod opieką instytucji państwowych, jednak oni jak zwykle niewiele robią. Magdalena doskonale wie, jak zbierać pieniądze od głupich ludzi, do tego można podejrzewać, że ktoś jej w tym mocno pomaga, bo Magda bierze rentę. Oczywiście, jak sama twierdzi, że ani ona, ani jej mąż nigdy nie pójdą do pracy.
Czego wy mojemu mężowi współczujecie? Kobieta to powinna leżeć i pachnieć. I nic poza tym, kocham was, pa! Będzie dziecko, to będę robiła
Prawie wszystko.
oprócz sprzątania, gotowania i zmylania.
Pampersów.
Będzie należało do mojego męża.
Ale będę go karmić. Nie macie racji, że obowiązki powinny być podzielone.
I mnie nie obchodzi, czy mężowi to się podoba, czy nie.
Ja na pewno mu nie będę pomagała, ani do tego się przykładała, ani tego robiła. Jakie dziecko wyślę do pracy?
Moje dziecko też nie pójdzie.
Też będę się starała, żeby było na rencie. Co, dlaczego żadne z was nie pracuje?
A po co?
Ja czekam na rentę. Bo mamy już tylko zostało na drzewo i czekamy na rentę.
Ty chcesz mieć życie.
Jak jeszcze, że? Telewizor, laptop, live.
Tak, no to niech.
Ale nie pozwolę, żeby ludzie gadali, że Tomek ma iść do pracy.
Bo mówienie to jest grzech, a praca to są rzeczy nielegalne.
Tylko renta jest legalna, kochany. I ja nie pozwolę, żeby ludzie gadali, żeby mój mąż poszedł. No przepraszam, Boże, że to słowo powiedziałam. Bo nawet wypowiedzieć to słowo to jest grzech. Boże, przepraszam, bo praca jest nielegalna. To jest grzech przede wszystkim. Z tego zamierzam się wyśmiewać, a nie z ludzi, że nie wiem, dostali prezenty, dostali mieszkania, czy nie wiem, dostali, nie wiem, cokolwiek. Ale ludzie niech też zrozumią, że praca jest nielegalna i to jest grzech. Ja tak uważam, a przemyśleń nie mam żadnych i nie muszę mieć, bo nie mam co sobie zmieniać. A zamierzam żyć z tego, co mi ktoś da, czyli z renty, z pielęgnacyjnego i to mi się podoba. Kochana, ja mogę powiedzieć nawet, że moja mama to nie jest moja mama, bo jakby była moja mama, to by wszystko zrobiła, że codziennie kola, codziennie czekolada i codziennie okienka.
Zaniedbała wiele zwierząt, które odebrała jej Fundacja Judyta,
Z tego miejsca zabraliśmy już 21 zwierząt. W dniu dzisiejszym odebraliśmy również psa i kota. Później więcej informacji.
a mopsy czy gopsy, bo nie wiem, pod który ona dokładnie należy, nie robią nic, czekają, aż w końcu wydarzy się tam jakaś tragedia. No cóż, cała publika zapewne czeka. Kogo mamy kolejnego? Ano żyjącą z giftów Annę, sikającą do czajnika, wiecznie zbierającą pieniądze, a to na wynajem pokoju, a to na kupno mieszkania, a to na in vitro. Ja tylko mam nadzieję, że się jednak nie rozmnoży, bo kraj tego nie udźwignie. Ale dalej wam mało, to już trochę z innej beczki. Anastazja Wiernikowska, Ukrainka, która stwierdziła, że zrobi sobie biznes na ludziach, którzy mają problemy z jedzeniem, zmagają się z nadwagą czy otyłością lub innymi zaburzeniami odżywiania.
Mam nadzieję, że ten film będzie przestrogą dla wielu osób. Mam nadzieję, że ten film oglądnie jak największa grupa osób. Będzie on udostępniany, kopiowany, rozsyłany. Macie pełną moją zgodę na to, żeby wycinać kawałki i robić z tego TikToki bądź shortsy. Ponieważ uważam, że ten film jest idealnym przykładem na to, jak ludzie oszukują w sieci. Jak można rozpoznać oszusta.
Jaki jest mechanizm działania oszusta? Jaki jest mechanizm działania osoby, która tak naprawdę nie skupia się na was, tylko skupia się na sobie i chce zapewnić sobie pieniądze. Chce po prostu wyłudzić od was pieniądze, przedstawiając się fałszywymi dyplomami z Ukrainy, przedstawiając się jako magister psychologii, nie posiadając żadnego formalnego wykształcenia w tym kierunku, przedstawiając się jako nutricjolog po studiach, chociaż nigdy nie ukończyła żadnych studiów związanych z dietetyką.
Oczywiście bez wykształcenia promuje i zarabia pieniądze na niewłaściwych dietach. Wielu ludzi zrobiło już o niej materiały, jak bardzo może ona szkodzić ludziom chorym. Sprawa trafiła do prokuratury. Zobaczymy, jak się dalej będzie rozwijać. Kolejnym delikwentem jest mężczyzna przebierający się za kobietę, uprawiający patologię na TikToku. Nie wiem, czy ta platforma została stworzona do szerzenia patologii, ale świetnie jej to wychodzi. Zobaczcie to.
Tak, mam linię piersiową, ale nie pokażę ze względu na to, że mi zbanujecie konto. Sorki, nie dam się nabrać na wasze głupie sztuczki. Za L mogą mi zbanować konto, także aż tak głupia nie jestem.
Wiecie, w telewizji pokazują, jak młodzi ludzie uprawiają seks przed kamerami, gdzie jak ktoś pamięta pierwszą patologię, czyli Big Brothera i występ frytki, to zlinczowano ją po tym wszystkim, że zniknęła z mediów, a teraz telewizja, jak i TikTok promują ludzi chorych i zdegenerowanych. Powiem Wam, że wczoraj oglądałam film, jak matka na jednym z live'ów biła małe dziecko i wyzywała od różnych. Serce mi pękło i mimo tego, że ludzie zgłaszają takie sytuacje, to w jej przypadku nic nie zrobiono, bo ta Polka mieszka w Niemczech. Nie pokażę Wam tego filmu, bo jak wiecie, nie przejdzie to na tych platformach. I ja tutaj Wam wybrałam tylko część osób, którym należy się dożywotni ban w przestrzeni publicznej. Takich osób, programów jest dużo więcej i żeby nie było, ja nie mówię tutaj o cenzurze w internecie czy w telewizji, ale do jasnej cholery od pewnych spraw są odpowiednie platformy. Bo powiem Wam, że żyjemy w czasach, gdzie normalny człowiek musi iść do psychologa, żeby nauczyć się tolerować to, co robią ludzie nie do końca normalni. Nie wiem, jak długo jeszcze Polacy będą cieszyć się i wysyłać pieniądze takim ludziom. Promujemy sutenerki, które nakazywały gwałtu na kobietach. Promujemy prostytutki, a nie, przepraszam, teraz to jest sex working. Promujemy alkoholików, promujemy ludzi, którzy powinni przyjmować leki i być hospitalizowanymi. Promujemy Sodomę i Gomorę. Najlepsze jest to, że zgłaszanie takich ludzi nic nie daje. Nic. Możecie próbować, to nic nie da, bo oni dla platform, jak i zresztą dla telewizji, zarabiają bardzo duże pieniądze. Ostatnio widziałam, jak dziewczyna przepięknie śpiewała, zasięgi miała bardzo małe. Niestety rzeczywistość jest taka, że poszłoby jej lepiej, jeśli by się rozebrała. Szkoda. Dajcie znać, kochani, co sądzicie o tej rozlewającej się w mediach patologii. Czy jeszcze jest ratunek dla naszego gatunku? Czy może powinniśmy to traktować jako jakąś część edukacji społeczeństwa? Czekam na Waszą opinię w komentarzach, a ja Was jak zwykle buziam. Pa!